Hej, siemanko, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Lewan, jest, jest dzisiaj ze mną Anzer.
Witam was bardzo, bardzo serdecznie.
A to jest następny odcinek z Dead Island.
<clears throat> Tak, dokładnie tak. Także jedziemy, weź bierz zadania tego debila, czy nie mamy akurat od niego teraz zadania.
E, chyba już mamy z wzięte, ale poczekaj, tab, e, zadanie.
Jak to jest?
E, chyba nie, ale poczekaj, zobaczmy. Można z nim gadać?
Okej. Nie wiem.
Mhm, no spoko.
Nie można?
E, śledź zadanie. Aha, bo ty, ro bo ty robisz zadanie już. Masz zaznaczone zadanie?
Yy, nie. Cho- nie, poczekaj, chyba nie mam, poczekaj, zresztą... Nie, no nie mam nic zaznaczone. Nic nie mam.
No bo ja nic nie mogę to włączyć w ogóle.
To poczekaj, chodź, pójdziemy do kogoś innego wtedy. Bo on na dole jest y, taki gościu, który tam potrzebuje do auta części.
Ale weź zadania i tam są poboczne. Zrobimy jakieś poboczne.
Yy, zadanie. Ale teraz chcesz już poboczne?
No nie wiem, bo nie, nie działa z, przecież z główne.
Poczekaj, ośrodek. Yy, do kogo mamy iść tutaj? Poczekaj. Współgracze, poczekaj. Dla zabicia czasu główne. Ale kto daje te główne na wtedy?
No ja nie wiem.
Dobra, wtedy poczekaj, yy, na antenie. Yy, dobra, to musimy iść. Wtedy poczekaj, porozmawiać z, Dom z Dominikiem. Szukaj, szukaj Dominika.
Dobra, Andrzej. A, a, a to nie ten?
Właśnie, nie wiem, zapytaj.
No ten.
No, to gadaj z nim.
Mamy teraz coś z anteną zrobić.
Aha.
Dobra, A, przyjmiemy to.
Mhm, dobra, przyjmij.
Mamy przynieść coś. Idź do latarni i przynieś z niej wzmacniacz sygnału. Okej, idziemy.
Okej. Tylko że cholera, nie będziemy mieć żadnego auta, bo na początku powinniśmy tutaj pomóc naprawić to auto ten, ale to też wiąże się z rozwiązaniem jakichś tam rzeczy, ale okej, dobra. Może zrobić grupę przeciwników, jeżeli coś tam, coś tam. Uuu, jakieś tam...
O, auto, auto.
A to jest zepsute. Aha, auto, gdzie?
Aha.
Zepsute, to jest, to jest akurat zepsute, nie będzie użytku z tego. Mm, dobra.
Ej, co to jest F?
Eee...
Części samochodowe.
Tak, no części, że przy...
Poczekaj, zbiorę.
Nie zbieraj ich, bo potem one będą potrzebne temu gościowi. Chociaż w sumie jak już będziemy mieć je zebrane, to może, może nie trzeba będzie.
Ej, tutaj jest jeszcze coś, ja?
Tutaj, tutaj, uwaga, bo on... A nie myślałem, że żyje, dobra.
Nie, patrzyłem. Ja wezmę te części, okej? W razie czego.
No, bierz, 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 bierz. Może potem już będą wtedy zebrane, to nie trzeba będzie tyle razy zbierać.
Mhm. O, wstaję, wstaję.
Wiem, wiem, widzę.
Dobrze.
Tylko chciałem sobie zmienić broń, żeby wiesz.
O kurde.
Oj kurde. Kurde, jakaś ekipa zbiera, ty.
Gdzie?
Dobra. Nie, dobra, myślałem, że tutaj więcej teraz przybiegnie, jak tak do ciebie jeszcze podeszedł ten kolejny.
Mm-mm. Z buta wjeżdżam. Zrób. Mogłeś zrobić z buta wjeżdżam.
Dobra, damy radę, spokojnie.
O, części samochodowe. Okej. Ile tych części samochodowych było? Pamiętasz? Dobra, chyba trzy.
O ja nie wiem, chyba z pięć. Chyba z pięć.
Z pięć?
Tak mi się wydaje. Kurde, nie bij mnie!
Nie żyje.
On ma silne uderzenie z kopa, ten mój bohater. To jest fajne. Ale łeb rozkwasiliśmy.
Aha, i dwie ręce obciąłem.
No.
To ty będziesz tak z rozbiegu nawalał.
Znaczy, trzy z rozbiegu, no.
O, tutaj są części. No jo, bo wtedy y, on, oni upadną. Wtedy oni upadną.
Mhm.
O, ale głowy mu obciąłem.
Mhm, dobra.
Dobra, idziemy?
Czekaj, bandaże, poczekaj, bo, bo tutaj są rzeczy do apteczki, trzeba...
Wymaga umiejętności otwierania zamków.
Eee... Nie, dobra, nie możemy go teraz tego...
Ej, a tu są jakieś potwory na biało zaznaczone.
No. Yy, no bo to są ci, co trzeba uratować tam ludzi przed... No ale dobra, to po, potem zrobimy, bo to są też takie misje poboczne.
Okej.
Idźmy na razie do tego, co w sumie mamy tam załatwić. Powinien, chyba pójdziemy teraz na stację benzynową, chociaż nie, aż, aż tak daleko nie.
Nie, da, to chyba autem trzeba zrobić.
Możliwe.
No, dawaj skopa teraz. Skopa trzeba by było. Tak z, fajnie jest po prostu. Nogę mu uciąłem.
Mhm.
Dobra, dawaj dalej. Leżeć. Czyli pięć było, tak?
Patrz na jego... Patrz na jego ryj teraz.
Na kogo?
Na tego tutaj zębiaka.
Bandaże ma.
Jak mu się dziwnie szyja tak ten.
Nie, u mnie normalnie leżał.
A, to może u mnie tak, taki Bóg.
Możliwe. Czyli pięć było, tak? Tych części.
Wydaje mi się, ale w sumie jeszcze poszukaj, chociaż już tutaj, już tutaj nie było tych części, nie? Chodź do auta, jak chcesz.
O. Dobra, Andrzej, wsiadam. O kurde, to trzeba tylko z przodu. Ja myślałem, że sobie posiedzę z tyłu. O, siedzę z tyłu, dobra.
Siedzisz? Dobra, to lecę wtedy. Chociaż do...
Coś, coś krzyczy.
Chociaż zada... tutaj są te te...
Przejeżdżaj, uważaj. <laughs>
Wow.
Szkoda, że ja tu nie mogę bić.
Czekaj, poczekaj, weźmiemy sobie z tych walizek pieniądze, bo tu dosyć sporo ich.
Myślisz? Może ja też wezmę.
Tak, tak, tak.
Może u mnie się też odblokują.
No, to... Hmm.
O kurde. <laughs>
A nie chcę handlować z tobą.
Ja też z tobą nie chcę, bo ja cię nie lubię.
Okej, masz wszystko, dobra, to lecimy.
Tak. Ja siadam tutaj. Bardzo ładnie. Okej, i jedziesz.
Już, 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 poczekaj, bo tutaj jeszcze było jakieś pieniądze, okej. <clears throat> Słuchajcie, w ogóle coś się stało, bo słuchajcie, jak widzieliście na odcinku, znaczy jeszcze nie widzieliście, bo go nie wrzuciłem, ale na pewno go wrzucę jako pierwszy, no bo w końcu to pierwszy odcinek. Zobaczycie mnie, słuchajcie, dwa tysiące, jeszcze wam to pokazywałem. Słuchajcie, po, po tym jak weszłem z powrotem w, w grę, to miałem, słuchajcie, pięćset złotych tylko. Dlatego cholera zbieram teraz wszystko, co się tego jakoś bardziej na, napotka, bo no po prostu chcę, chcę nadrobić to jak gdyby.
Nie wiem, albo po prostu był jakiś bóg i to ci pokazało tylko, że masz y, te dwa tysiące, a miałeś po prostu pięćset.
Znaczy, pff, nie wiem, raczej nie, bo sprzedawałem różne rzeczy i no, to są dobrzy ludzie, to są na, nasze, to nasza prawilna ekipa.
Ej, tu są jacyś y, gościowie. To, to idziemy po antenę. Tak, wszyscy tu są prawilni. Ej, a to się da otworzyć?
Dokładnie. Dokładnie, już nie wiem, nie wiem. Musisz sam tam zobaczyć.
A co ty tam robisz?
No tutaj jeszcze posprzedaję sobie parę rzeczy i takich tam różne inne fajne rzeczy sobie porobię.
Ale nie możesz.
Ale ja będę wiedział.
Nie wiesz.
Dobra. Eee, co ty tutaj masz ciekawego?
Oj, części samochodowe prawie sprzedałem.
Mm, oj, nie sprzedawaj tego.
No, trzeba trochę odkupić. E, trzy dolce tylko. Dobra, idę.
O.
Tam właśnie nie da się przejść.
No dobrze.
Daj bucha.
Ty nie możesz palić gówniarzu. Dobra.
Daj bucha.
Ty nie pal gówniarzu.
Ej, pa, otworzył, otworzył.
No, lecimy. Nie bij mnie gówniarzu.
A zamknij dupę.
Dobra. Będę rozmawiał. Nie wpuszczę cię do magazynu, porozmawiam z Jamesonem. Dobra, poczekaj, ten Jameson.
Z Jamesem.
Jameson, dobra, on jest tu.
Z Jamesem Bondem.
Idziemy. Jo, tutaj jest ten James. Gadasz z nim już?
Nie. Dobra, teraz tak.
Okej, dobra.
E, znowu jakieś zadanie?
No coś tu dla niego chyba trzeba też będzie zrobić, ale nie...
Pomóż ludziom wokół latarni morskiej. Dobra, bierzemy. Poziom trudny.
Sobie. O cholera.
Aha. Dobra, damy radę.
Ale nic. Jak trzeba, to trzeba.
Mhm. Okej, dobra, mamy porozmawiać z jego ludźmi.
Okej.
Trevor? Spacja. Spacja. Nie, na razie nie bierzemy misji. Dobra. Idziemy.
Czyli jak? Ej, gdzie ty jesteś ogólnie? Aha, u góry jesteś.
No, no, no.
Teraz już nie.
A, nie, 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 oj cholera, z powrotem tam weszłem, poczekaj, już idę do ciebie.
Aha, aha.
Wyjdź stąd, dobra, idę.
Czyli... Poczekaj, trzeba zaznaczyć zadanie.
Poczekaj.
Na antenie, a pukając do nieba bram, to jest to. Pomóż ludziom wokół latarni morskiej. A gdzie jest latarnia morska?
Ty, chodź tu na chwilę.
Hmm, idę, idę.
Bo tutaj y, przejdziemy tam, gdzie mieliśmy, jak gdyby wiesz, y, iść, nie?
Aha.
No. Bo jest oczekiwa- oczekiwanie.
Mamy odszukać jakiegoś gościa. A nagroda będzie klucz nastawny.
Mhm. Okej.
To bierzemy.
No bierz, bierz.
Dobra.
Cześć Dar... Cześć Darwin. Dobra, lecimy wtedy prowadź. Chociaż w sumie też mam to na mapie, ale okej.
Troszeczkę cię... No, troszeczkę cię tnie, ale dobra. Jedziesz autem? Dawaj, prowadź.
No.
Ja siądę z tyłu, bo fajnie się siedzi z tyłu.
Aha, ty tym niebieskim chcesz. Dobra, no w sumie ten jest zepsuty już, więc.
No.
Yy, dobra, z tamtej strony muszę przejść. Co takie śmieszne?
No bo to tak śmiesznie wyglądało, jak ty szłeś dookoła.
A.
Mhm. No i po co ty cofasz?
No, no bo nie chciał skręcić, ja nie chciałem uderzyć w naszego starego grata.
Aha.
Dobra, lecimy.
Kurde, coś mnie tnie.
Lagi masz?
No.
A ile masz F P S-ów?
No, dużo teraz.
Hmm. Ej, w sumie gdzie mamy jechać, bo...
No, no, tam prosto, prosto.
Prosto? Bo kurde nie mam na mapie.
Nie masz?
Nie, nie mam.
No. Pro... Nie masz naprawdę?
To będzie... No nie mam, to będziesz mi mówił. Prosto, tak? Cały czas.
No, cały czas tak drogą jechać.
Okej, dobra.
Jedziesz, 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 jedziesz. Dobra, i tu... O, tam miałeś skręcić. Dobra, stój! Cofnij. Albo dobra. Idziemy piechty.
Mm. Okej.
Idź mi stąd.
Dzień dobry. Zabij go. Bardzo ładnie. Uczysz się od mistrza.
Alkohol miał. Pff, <laughs> nie ośmieszę się.
Jest, nowy poziom mam. Tak jest.
Okej, idziemy odpalić ten drugi transformator.
Aha, ja, se, ja rozdałem sobie sztuki umiejętności.
I jaki jest czas, bo ja frapsa nagrywam to.
dwanaście.
Okej. To jeszcze mamy kupę czasu.
Weź, bo ona się już męczy. I z buta wjeżdżam.
Wow! Jak mi go zlagowało.
No bo ja z buta wjechałem, nie?
No, no.
A zmęczyłam się. O kurde.
Ten ma...
Ej, ktoś mnie bije. No ej! Ratuj.
Wow. Ta nowa broń jest zajebista, ci powiem.
No kurde, wypieprzaj. No wywalaj.
Okej, idę uruchomić ten... Idę uruchomić ten transformator.
Zamiast mi pomóc, to kurde.
No bo ja też walczyłem, a teraz poszłem, to nie wiedziałem, poszedłem, to nie wiedziałem, że tam masz jakieś kłopoty z kimś tam.
No mówiłem ci to paręnaście minut temu. A dosłownie trzydzieści sekund temu.
No. Nawet nie.
No. No wiesz nawet kiedy. Co ty robisz tam?
No.
Za wiksy.
No to co mieliśmy. Okej, dobra, włączyliśmy ten transformator, yy, więc możemy sobie...
Zepsuty łom, jej!
Co podjarany, bo zostaje zepsuty łom.
Tak.
Ja go, ja go nie brałem, bo jest yy, do dupy.
Ale ja go sprzedam.
W sumie...
Uważaj, lamus, lamus biegnie za tobą.
Za mną? Gdzie on jest? A, dobra, już się nim yy, zająłeś.
O, o kurde. No tak.
Dobra, lecimy do samochodu. Gdzie jest nasz samochód?
Ale my musimy iść do tego gościa tam.
Wow, z... kurde, zmęczony, zmęczony jestem, cholera.
Ja też.
O, ale jej banie roztrzaskałem, widziałeś to?
Nie.
Okej.
Okej.
Czekaj, bo ja tutaj mam cholera jakieś zadanie, nie wiem.
A ja muszę sobie naprawić.
Okej, dobra. Okej, dostaliśmy pie...
Ej, nagroda.
dostaliśmy pieniądze.
trzydzieści pięć dolców. Ja nie mogę, ale bogaci jesteśmy. Uważaj, biegnie.
Ile dostałeś?
trzydzieści pięć.
Ja dostałem trzydzieści jeden.
<laughs>
Cholera.
Ej, weź pomóż, bo ja mam ten zepsuty tasak.
Nierówne.
Czy tam maczetę.
Już. A gdzie ty jesteś?
No tu walczę z tym gościem. Dobra, zmień sobie na tasak teraz. Dzięki.
Okej, dobra, lecimy dalej.
A i tak mi nic nie pomogłeś, ale dobra.
Czemu? Przecież zabiłem go.
A nieprawda. E, siema, siema.
Aha.
No. Okej, idziemy. Jesteś?
Powoli, spokojnie, bo mnie tutaj mordują.
Ja? To ja ich ominąłem?
No, najwyraźniej.
O kurde, o kurde. Wywalaj.
Okej, dobra, bierzemy hajs.
Przez jakiś pokój trzeba iść. Czy dom? Kurde. Ktoś krzyczy. Aha, ten gościu.
Ale ja wszystkim banie tutaj rozwaliłem.
To dobrze. No okej. O kurde. O w mordę. Ile tu przyszło. Aha, to ty jesteś. Sorry.
Mhm.
Myślałem, że to ten zombie.
Oh yeah, nowy poziom, dobra, pięknie.
Który? Ja mam chyba czwarty albo trzeci.
E, czwarty.
No to. No to dobrze. Ej, gdzie jest nasze auto ogólnie? Tym, co przyjechaliśmy.
E, <clears throat> nie wiem, nie wiem, chyba rozwalono już czy coś w tym stylu, nie wiem, nie wiem. Nie mam pojęcia.
Dobra, idziemy idziemy piechotą.
Gdzie jesteś?
E, w drodze do Waszyngtonu.
A, dobra, widzę. No, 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 Waszyngtonu, tak, tak.
Poczekaj, trzeba zmienić broń. Bo ta już jest zniszczona.
A, dobra.
A twoja maczuga się jeszcze nie zniszczyła?
Idę do ciebie. E, nie, bo ja nie używałem tak cały czas.
Aha.
Tylko takimi innymi broniami też próbowałem walczyć, żeby właśnie nie zjechać.
A ja ją zjechałem.
Mm.
O kurde. No, no. Powiem ci, silny gościu.
O yeah, piąty poziom.
Już?
No.
No bez jaj. Tak szybko?
No, szczerze.
Ja mam czwarty. No bez jaj.
Przecież przed chwilą miałeś czwarty.
No mówię ci, sprzedaję, piąte jest, mogę, kurde, no jakbym ci... Nie, nie da się to jakoś przy, z, uś, zaświetlić?
Ja pierdolę. Nie wiem, nie. Chyba nie. No ale to jest kurde jak bez przesady.
A jak podejdziesz do, do mnie, to nie będzie widać, jaki poziom mam?
E, chyba nie. Dobra, jestem koło tego gościa.
Dobra, to weź tą misję, już idę.
Ale to musi tu być.
A, widzę, widzę, oczekiwanie, inni gracze czekają na ciebie.
Ale to chyba musisz coś nacisnąć, nie? B możesz przytrzymać i wtedy cię te teleportuje tak.
Nie wiem, nie wiem.
To dawaj. Nie piszę tam na dole.
Nie.
No dobra.
Okej, jestem. O, jesteśmy na... Kurde, no.
Co się dzieje? Co się dzieje? Co jest? Co jest grane?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, jesteśmy na...
Aha, że jest włączona la latarnia, tak?
No, może o to chodzi, nie wiem. Okej, dobra. To...
Bestialski klucz nastawny.
O, fajnie.
Ej, no, zablokował mnie gościu.
Będzie go można sprzedać czy coś.
Zepsuty. Napraw.
A kurde, gdzie ja mogę coś sprzedać?
No tamten gościu miał przecież.
Nie. No ja wiem, ja idę, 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 idę. Idę to sprzedać wszystko. Może sobie kupię jakąś nową broń w takim razie, jak uda mi się.
Ja sobie ul ten naprawiłem.
Mhm.
Okej, to co? Jeszcze tutaj... To co kończymy? Pomiędzy odcin odcinkami?
A które...
No dziewiętnasta, dwudziesta już.
A która... No, to już można kończyć.
No dobra, no to dziękuję, dziękujemy za oglądanie. Jeśli zostawicie łapkę, komentarz, to bardzo będzie fajnie. Tak, bardzo fajnie będzie.
No, no, to na razie, cześć, papa.
Na razie.
This ain't nothing but a summer jam. Bronze skin and cinnamon tans. Whoa. This ain't nothing but a summer jam. We're gonna party as much as we can.